Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne bliźnięta w czytaniu ogólnym miesięcznym na styczeń 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moi kochani, moje kochane bliźnięta, już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczenia, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu, w miesiącu styczniu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz. Doprecyzowanie przyczyny, bardzo często też się pojawia odrębna sytuacja, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tą po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Bliźnięta i styczeń. Bliźnięta w zbliżającym się miesiącu. Bliźnięta i styczeń. <clears throat> Bliźnięta i styczeń. Bliźnięta i styczeń. Zaczynamy sobie kartą Księżyca. Księżyc. I pozostałe energie. Dziewiątka monet. Trójka kielichów. W tle arcykapłan, as kielichów, król kielichów. Ja wam powiem tak. O ile lewa strona jest trudna, bo jest trudna, o tyle prawa strona jest bardzo dobra.
Bo po lewej stronie są takie wydarzenia, które mogą wam mocno dawać do myślenia. I to też czasem mogą te wnioski, które będą przychodzić, mogą być dla was trudne. Bo ja wam powiem, co tutaj ósemka monet jako rada. Dobrze, moi kochani. Rozpoczynamy sobie, drogie bliźnięta, wasze czytanie. Zaczynamy od księżyca, od dziewiątki monet i od karty trójki kielichów. Powiem wam tak, pierwsza rzecz, którą tutaj widzę. Wiadomości, informacje wychodzące na światło dzienne i to też jest karta intuicji i karta prawdy. Więc powiem wam tak, to co tutaj widać w tym miesiącu styczniu, po pierwsze, możecie się dowiadywać na temat niektórych osób niezbyt pozytywnych rzeczy, niezbyt pozytywnych wiadomości, dlatego że dziewiątka monet obok właśnie jest kartą mówiącą o tym, że ktoś może, w kogo mogliście na przykład lubić, komu mogliście w miarę ufać. Może być tak, że w tym miesiącu odkryjecie, że ta osoba w dziewiątce monet, ona skupia się przede wszystkim na sobie i na tym, co dla tej osoby jest ważne, tak? Może być tak, że nie wiem, ktoś z waszego otoczenia, z kim się przyjaźnicie, albo z kim się kolegujecie, albo z kim na przykład w pracy w miarę dobrze wam się pracowało razem, tak współpracowało. Ta osoba wam pokaże w styczniu, że ona przede wszystkim gra na siebie. Wy sobie uświadomicie, ja kojarzę bliźnięta jako taki dość mocny team player, tak? Czyli osoba, która gra zespołowo, która potrafi, jeżeli jest dobro grupy, tak? Jeżeli jest dobro jakiegoś projektu, potrafi też poświęcić się, tak? Potrafi w dużym stopniu zrezygnować z jakichś swoich aspiracji. Wam w tym miesiącu się przekonacie, że nie wszyscy tacy są, po prostu. Że niektórzy będą zawsze traktować swoje cele nadrzędne ponad dobrem większości, ponad dobrem innych osób. Co prawda, co więcej, te karty też mówią o tym, że trójce kielichów ktoś z waszego otoczenia może jakąś informację, która została tej osobie przekazana w tajemnicy, może tą informację przekazać dalej. Tak, bo jest tutaj tajemnica, trójka kielichów, czyli wy się z kimś przyjaźnicie i ta osoba się z kimś przyjaźni i ta osoba przekaże pewną informację poufną, którą usłyszała od was, tej drugiej osobie, tak, którą się... To jest trójkąt, karta trójkątów emocjonalnych, ale też trójkątów takich przyjacielskich, tak? Więc ta osoba pośrodku, ona może być poniekąd takim łącznikiem i też nie zawsze wam to będzie odpowiadało. Natomiast właśnie tak jak tutaj ta dziewiątka monet mówi przede wszystkim o tym, że ktoś może tutaj skupiać się na swoim rozwoju, na swoim dobru, tak? Na tym, co tej osobie się w danym momencie opłaca.
Co ciekawe, i dużo też tło będzie tutaj o pewnych rzeczach mówiło, wy w tym miesiącu możecie odkrywać i dochodzić do was może na początku tego roku, że najlepiej, moi kochani, i najbezpieczniej jest inwestować w siebie. Tak? Inwestować w swój czas, swoje zaangażowanie, <clears throat> w rozbudowywanie swoich możliwości, swoich kompetencji, w dbanie o siebie. To pewne rzeczy właśnie na początku tego roku mogą do was dochodzić. W was może też pewna zmiana właśnie bo zachodzić, dlatego że właśnie karta Księżyca to też są pewne refleksje, które do nas dochodzą, tak? I wy też możecie odkrywać w tym miesiącu, że niektóre współdziałania, niektóre relacje z czasem mogą okazywać się nietrafione, tak? Czasem jest tak, że w kimś pokładamy bardzo dużo nadziei, tak? Ufamy w miarę komuś. Pamiętajmy, im bardziej w kimś pokładamy nadziei, im bardziej komuś ufamy, tym bardziej możemy się sparzyć, tak? I tu są troszeczkę karty takie mówiące o tym, że w tym styczniu, ze względu na to, co się będzie wokół was działo, wy możecie tutaj dużo mocniej skupiać się na samym sobie, tak? Na swoich perspektywach. Też te karty mogą mówić, ta dziewiątka właśnie monet może mówić, i to też jest oprócz, ta trójka kielichów, oprócz tych trójkątów emocjonalnych, to jest też karta dobrej zabawy. Powiem wam tak, od początku tego roku, drogie bliźnięta, to co kolejne tutaj te karty mogą wskazywać, to jest fakt, że wy będziecie dużo mocniej od nowego roku postanowicie dbać o siebie. Tak? Może będziecie mieli tutaj jakieś postanowienia w tym kierunku, może postanowicie coś zmienić w swoim wyglądzie, może postanowicie coś zmienić, jeśli chodzi o swoje kwalifikacje, jeśli chodzi o swoje wykształcenie, może znajdziecie tutaj jakieś kursy, które będą was interesowały. W każdym razie od nowego roku możecie też w dużym stopniu, także na fali jakiegoś rozczarowania jakąś relacją, dużo mocniej skupić się na sobie, tak? Wy sobie wiecie, powiecie na zasadzie, a dobra, jak życie pokazuje, że nie warto inwestować w inne osoby, ja zainwestuję w siebie, a co mi tam, tak? A ja jeszcze niektórym ludziom pokażę. I tak jak mówię, tutaj te karty pokazują przede wszystkim dwie rzeczy. Pierwsza właśnie to jest prawda wychodząca na temat jakiejś znajomości. I też, tak jak mówię, może być tak, że informacje, które wy przekazaliście komuś w tajemnicy, będą wychodziły na światło dzienne, niestety. I to dla was będzie bardzo dużym rozczarowaniem. I zobaczycie czyjąś tak naprawdę prawdziwą twarz, tak? To, że ta osoba przede wszystkim, jeśli chodzi o swoje życie, jeśli chodzi o to, co robi w swoim życiu, gra na siebie. Że to nie jest wcale osoba, której można ufać. To jest osoba, która te informacje, które ma, w zależności od tego, co jej się w danym momencie opłaca, po prostu nimi odpowiednio kieruje, tak? No i tak jak mówię, druga rzecz, wy w tym W tym miesiącu, od początku tego roku, bardzo prawdopodobne, że za sprawą waszej intuicji, waszych wcześniejszych przemyśleń postanowicie bardziej inwestować w siebie. Też ta trójka kielichów mogłaby świadczyć o tym, że postanowicie dać sobie więcej przestrzeni na pozytywne emocje, na rozrywkę. Może zresztą ja kojarzę z czytań z poprzedniego roku, że jeśli chodzi o te bliźnięta, tak, o was, to te czytania były bardzo mocno, wy mieliście cały czas jakieś zmartwienia praktycznie, tak? Pojawiały się co prawda jakieś pozytywne informacje, ale bardzo mocno się skupiałyście na takich zmartwieniach, na jakichś takich negatywnych rzeczach w waszym życiu. Dużo było takiej właśnie energii przeżywania też jakichś poprzednich wydarzeń, poprzednich relacji, myślenia tak negatywnie o przeszłości. Ja wam powiem tak, miesiąc styczeń i początek nowego roku będzie pewnego rodzaju przełomem w tej kwestii, bo widać, że wy postanawiacie coś sobie zmienić, postanowicie bardziej o siebie zadbać i postanowicie w tym nowym roku dać sobie więcej wolności, więcej przestrzeni do tego, żeby mocniej używać życia. Bo to jest karta też bardzo dobrej zabawy, tak? Karta odpuszczenia sobie. Karta tego, że co prawda niekoniecznie to musi być tak, że od razu wiecie, ile mam, tyle wydam, tak, w danym momencie, bo potrzebuję się dobrze bawić, ale to też jest karta, żyje się tylko raz, tak? Szczególnie te dwie karty w tym połączeniu o tym mówią. Ja dbam o siebie, żyję się tylko raz, ja też potrzebuję w życiu coś zaznać, też potrzebuję w życiu się czymś cieszyć, tak? Też potrzebuję sobie od czasu do czasu na coś pozwolić. Życie to nie jest tylko seria zmartwień, seria problemów. Ja sobie zorganizuję je tak, żeby zawsze mieć przeciwwagę, żeby mieć możliwość tego, żeby czymś w życiu się ucieszyć, żeby mieć perspektywy pozytywne i też pewne uciechy. To też nie jest karta, wiecie, rozrzutności, chociaż troszeczkę bym powiedział, że już w tym kierunku ta dziewiątka kielichów, dziewiątka, przepraszam, monet idzie, ale to też jest karta tego, a jak mnie w danym momencie stać, żeby sobie też na coś pozwolić, żeby wydać na siebie, żeby siebie w pewnym stopniu też ucieszyć, to dlaczego nie? I ta energia też mi się podoba, tak? Bo to jest troszeczkę przejście w takiej energii, którą wcześniej u was też widziałem bardzo często. Docenić wszystkich wokół, a ja jak starczy to będzie, nie? To sobie może pozwolę. Tu jest energia taka, ja ucieszę siebie, przy okazji też inne osoby, jeżeli mi dobrze życzą, to też się ucieszą. Będą się cieszyć przede wszystkim moim szczęściem. Bardzo często też w życiu niestety co mnie martwi jest tak, że niektórzy przyjaciele są tylko na złe, tak? Czyli jak nam się zaczyna układać lepiej niż im, to To nie ma wbrew pozorom takiego szczęścia naszym szczęściem, tak? Tylko jest czasem niestety, ale to jest weryfikacja niektórych znajomości, bo pojawia się zazdrość. I wy możecie mieć w najbliższym czasie takie podejście, jeżeli ktoś faktycznie dobrze mi życzy, jeżeli ktoś faktycznie jest po mojej stronie, to też będzie mnie wspierał w moich wyborach, które wskazują na moje szczęście, na moje dobro, tak? I też będzie się cieszył moim szczęściem. I taka tutaj u was zmiana nastawienia jest. Moim zdaniem bardzo mocno może się to opierać o pewne rozczarowania, jeśli chodzi o jakąś znajomość. Jeśli chodzi o tło, wygląda na to, że nie wszyscy w waszym otoczeniu was rozczarują, bo mamy tutaj natomiast kartę bardzo pozytywną. Może być to karta albo waszego partnera, tego króla kielichów, albo przyjaciela, albo osoby bliskiej, bardzo prawdopodobne, że mężczyzny. Bardzo prawdopodobne, że znak wodny, rak, skorpion albo ryby. I powiem wam tak. Możecie z tą osobą przede wszystkim w styczniu, ze względu na ten kontakt, na przebywanie z tą osobą, na wsparcie tej osoby, bardzo prawdopodobne, że ktoś taki, wasz przyjaciel albo taka osoba wam bliska, tak, będzie was bardzo mocno doceniała, bardzo mocno was będzie wspierała w tych waszych przemianach. I to jest bardzo pozytywne, że będziecie mieli, nie, to nie będzie tylko bazowało. Z jednej strony oczywiście to będzie bazowało na pewnych rozczarowaniach, ale z drugiej będzie ktoś w tle, kto będzie te wasze zmiany wspierał, kto się będzie z wami cieszył. Tak? I karta arcykapłana właśnie mówi o wzroście tej relacji, o rozwijaniu się tej relacji. Także tutaj, po pierwsze, tutaj to, co widzę w tle tego wszystkiego, ktoś może was bardzo mocno wspierać w tych zmianach. Też może was bardzo mocno pokierować, jeśli chodzi o pewne rzeczy, które w waszym życiu się będą działy. Też ze względu na sympatię, szacunek, uczucie, miłość. Miłość niekoniecznie, może być to co prawda miłość partnerska, tak? Ale to też może być miłość przyjacielska. Ten kielich, który tutaj jest pokazany. I ta osoba będzie wam pomagała zmieniać siebie, budować siebie bardziej świadomie. Możecie mieć po prostu tutaj takiego coacha w postaci przyjaciela. Karty pokazują to, że ktoś oprócz was jeszcze o was dba. Może to też być partner, który widzi, że na przykład, nie wiem, pewna relacja, pewna znajomość w waszym życiu albo ktoś z pracy bardzo mocno was rozczarował i on was będzie chciał być na przykład partner właśnie albo przyjaciel pewną przeciwwagą, żebyście nie zwątpili w innych ludzi. Bo czasem jest tak, że jak nas relacja za relacją rozczarowuje, to w pewnym momencie my byśmy najchętniej się odcięli od całego świata, byli taką samotną wyspą, przynajmniej nas już nikt nie rozczaruje.
Powiem wam tak, ktoś z waszego otoczenia będzie chciał cały czas dawać wam nadzieję na to, że ludzie nie wszyscy są wbrew pozorom źli, tak? Nie zawsze ludzie są nastawieni na to, żeby jeden pod drugim dołek wykopać. Zresztą bardzo często jest też tak, że osoba kopiąca koniec końców do tego doła sama wpada, bo karma czasem lubi się bardzo dosłownie obejść z niektórymi osobnikami, ale tutaj ktoś będzie jednak chciał was budzić nadzieję na dobrych ludzi wokół, tak? Wokół was. I tak jak mówię, tutaj przebywanie z tą osobą, wsparcie tej osoby może was bardzo mocno rozwijać i bardzo mocno rozwijać tą waszą relację. Tak jak mówię, tutaj wy z jednej strony tutaj widać pewne zwątpienie w otoczenie, ale ktoś jednak jest po waszej stronie, na kogo wy możecie liczyć, z kim możecie pogadać, kto was tutaj wesprze. I tutaj ta osoba będzie wam pomagała i też przez tą pomoc wy będziecie bardziej wierzyć w tą osobę, ta osoba będzie wam bardzo życzliwa. Co ciekawe, ta osoba może być też dla was jakimś przewodnikiem w pewien sposób duchowym, albo wam może pomagać, jeśli chodzi na przykład o kwestię budowania jakiegoś spokoju w waszym życiu, bo to też jest taki rozwój duchowy, tak? Albo może wam troszeczkę uświadamiać, że wasze nerwy na co dzień nie są potrzebne, albo że właściwie nic z nich nie wynika, albo wam pomagać znajdować sposoby na to, żeby sobie ze stresami też radzić, bo ten arcykapłan bardzo mocno właśnie o tym mówi. Jako rada ósemka monet. Ósemka monet jest to karta pracy, ciężkiej pracy, pracy zarówno na swój sukces, jak i nad samym sobą. Tak, więc dla was, i to też mi się kojarzy troszeczkę z takim podejściem, niech sobie robią wszyscy w koło co chcą, ja mam swoje zajęcia, ja wiem czym mam się zająć, tak, i tutaj ja nie potrzebuję ani niczyjego wsparcia, niczyjej aprobaty. Ja, jeśli chodzi o moje cele życiowe, jeśli chodzi o moje, to co dla mnie istotne, ja wiem, czym chcę się zajmować i niech w koło dzieje się co chce, ja będę robił swoje, tak? I to też jest dla was zachęta. Nawet jak będą was niektóre relacje rozczarowywały, inne będą was podbudowywały, wy róbcie to, co do was należy, tak? Oczywiście tutaj pewne zmiany <clears throat> widać, moje kochane bliźnięta, tak? Widać w waszej świadomości siebie, w waszym rozwoju, jeśli chodzi o ten styczeń, jeśli chodzi też o to, że będziecie szukali więcej okazji do tego, żeby móc się z tego życia ucieszyć i będziecie mieli w tym kierunku wsparcie, osobę taką, która będzie po waszej stronie. Natomiast, tak jak mówię, nie zapominajcie o waszych celach, o tym, co jest dla was istotne. Pracujcie też nad sobą, nad waszą, to też jest praca na własny rachunek, nad własną niezależnością, nad własną samodzielnością.
Nad tym, żeby jeśli chodzi o ważne tematy w waszym życiu, żebyście w tych tematach nie musieli się nikomu tłumaczyć, żebyście nie musieli się nikogo o nic prosić. To jest właśnie bardzo mocno praca na własny rachunek, na to, co dla nas jest istotne. I to też jest praca nad własnym charakterem, nad taką własną niezależnością. Mam wrażenie, też patrząc na te czytania, które były w 2023 roku dla was, że ten rok ubiegły był dla was niełatwy i też dużo takiej negatywnej energii w związku z tym po waszej stronie, tak dużo takiego martwienia się. W 2024 na początku już coś drgnie, coś się zmienia, bo wy inaczej zaczynacie patrzeć na swoje życie, na swoje perspektywy. I to jest bardzo fajne. I fajne jest to też to, że co prawda będzie jakieś rozczarowanie, ale też będzie wsparcie. I wy dzięki temu może też tej życzliwości osób, na które możecie zawsze liczyć, nie zamkniecie się. Będziecie myśleć przede wszystkim o sobie, bo tutaj to się zmienia, ale nie zamkniecie się totalnie na ludzi, nie będziecie już tacy nastawieni, a ludzie w moim życiu się nie sprawdzają. Wolę się skupić, jakby nie potrzebuję nikogo w moim życiu, wolę się skupić tylko i wyłącznie na sobie. Nie. Będą też ludzie, którzy was już w styczniu bardzo pozytywnie, ktoś właściwie, na pewno to będzie jedna osoba, ten król kielichów, która was bardzo pozytywnie zaskoczy i będzie po waszej stronie, choćby nie wiem co. Dobrze, moje kochane bliźnięta, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.